Dzień dobry Państwu. Portal Wirtualna Polska przy współpracy z pracownią O G B opublikował najnowszy i ostatni sondaż przedwyborczy. Co z niego wynika? Drodzy Państwo, jesteśmy bardzo blisko wygranej. Według badania to Karol Nawrocki zwycięży niedzielne głosowanie z przewagą około jednego punktu procentowego nad Trzaskowskim. To naprawdę dobra wiadomość, ale ostrzegam Państwa, sam sondaż wyborów nie wygra. Musimy wszyscy ruszyć w niedzielę do urn i zagłosować. Wszyscy musimy przekonywać bliskich i znajomych. Jest jeszcze czas, by zmotywować ich do głosowania. Nawet jeśli nie do końca ich Karol Nawrocki przekonał, niech idą i zagłosują przeciwko Trzaskowskiemu i tej podłej władzy Tuska. Wpisujcie w komentarzu, czy głosujecie na Karola Nawrockiego, jaką miejscowość reprezentujecie i czy będziecie przekonywać znajomych. Proszę także o pozostawienie pod filmem reakcji, subskrypcję kanału i włączenie powiadomień. Do zobaczenia w lokalach wyborczych.